Especially if you got 2 track 3 or 2 track 10, and it helps. Okay, catch you later.
Mają albo nie mają. Ten kto ma, to ma. Witam, witam wszystkich gorąco i serdecznie w programie Radia Super z J.K. de Vito na 88.5 FM ze studia w Gladesville, najpiękniejszego studia na świecie, najlepsza audycja, najpiękniejsze studio. Czy jest ktoś, kto podejmie tę rękawicę? Rzucam wyzwanie, plując w twarz. Czy jest lepsze studio na świecie nawet? I w kosmosie, można powiedzieć. Nie ma, nie ma, nie było i nie będzie. Taka jest prawda, prawdziwa, a Radio Super prawdy się nie boi. I od razu mówię. Otóż, kochani, mam dla was sensację. Sensacja, która zwala z nóg, która mąci w głowie, która w ogóle zmienia świat. Otóż pan Wałęsa, taki był prezydent. Prezydencie, prezydencie, ja mam wzdęcie. Ten prezydent Wałęsa miał jakieś problemy z sercem, pojechał do Houston, kochani. Houston to jest taka miejscowość w Ameryce, zaraz przy Meksyku. Byłem tam osobiście, w czasie powodzi zresztą. Piękne miasto, sami Meksykanie i pan ten Wałęsa też założył czapkę meksykańską, mówi, żeby się nie wyróżniać. Nie, nie, ja to takie rzeczy opowiadam, to jest tylko moja wyobraźnia. Powiem wam o faktach. Otóż pan Wałęsa, kochani, pojechał tam sobie zrobić przeszczep serca, wiecie? Serce se, tak, zakochał się teraz i mówi tak, te serce mi coś tak źle pika, mówi, tego zebrał pieniądze, bo jeszcze jak w Polsce byłem, to ostatnio krzyczał, że nie ma pieniędzy na ten przeszczep, widocznie zebrał fundusze na to, zawsze się znajdą jacyś chętni, a nawet Watykan jest w stanie pomóc pana byłego prezydenta, miłośnika Jana Pawła II i wzajemnie. I pojechał sobie zrobić, <laughs> ale on pojechał sobie zrobić operację. Jak mu zrobili to znieczulenie, <laughs> ogólne, tak uśpili go jak psa. Znaczy przed operacją mówię, nie? To jeszcze mu wiecie co zrobili, przeszczepili mu mózg. Tak jest i teraz ma przeszczepiony i serce, i mózg. I teraz jeszcze jak przyjedzie, to już nie będzie mówił, no, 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 ludzie, moi mili, moi mili. Teraz powie tak, bo teraz nie wiadomo tylko, czy ta operacja może mu zaszkodzić. No, zaszkodzić nie zaszkodzi, pomoże czy nie pomoże. Ale no, może, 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 prawda? Morze jest olbrzymie, przez które on leci, więc może, może. Ale może mu tak być, że on na przykład stanie się teraz intelektualistą. Już nie będzie panem elektrykiem, a zaraz piękną składnią powie angielską, I would like to tell you i tak dalej. Chociaż on po angielsku nie mówi ani w ząb, ale po rusku już się nauczył. W każdym razie, kochani, teraz nie wiadomo, kto to wróci. Po przeszczepie rozumu <laughs> i po przeszczepie <laughs> serca przyjeżdża nowy człowiek do Polski. Były prezydent, a jednak już nie były, prawda?
No i teraz będzie dopiero wydarzenie, jak go przywitać na lotnisku i na którym, bo on na swoje lata, bo on ma swoje takie lotnisko. Także jak w ogóle on jak lata samolotem, kochani, to wiecie, najważniejsze to są podatki te lotniskowe, prawda? A on nie płaci u siebie, a widzicie, bo u siebie nie musi płacić, a wy musicie zapłacić. Jak to dobrze być prezydentem, nawet w stanie spoczynku, można powiedzieć, z przeszczepionym sercem i rozumem. I rozumu się nie przeszczepi, ale mózg można przeszczepić, chociaż to nigdy nie wiadomo. Gorzej jakby się pomylili, jakiś rozum małpy by mu włożyli, <laughs> prawda? Albo czego innego, o Jezu, to by się narobiło. Boże, Boże, kochany. A nie daj Boże, jakby wystartował jeszcze w następnych wyborach prezydenckich, a się odgrażał. Odgrażał się i co? Jak mu ta groźba wypali, to co wtedy? No, rzuci na nas jaką klątwę albo co? No, albo jakiś przeszczepili mózg jakiejś starej tej, rozum, znaczy chciałem powiedzieć, tej starej czarownicy na przykład z Afryki. No i zacznie na nas rzucać takie uroki. Uuu, a pach, uuu, pach. No i co? Rzuci na Kaczyńskich, rzuci na tego Sikorskiego, rzuci, no w ogóle on rzuci, może nawet na kler rzucić jakiś tego, bo może mu się odmienić teraz i stanie się ateistą, prawda? Niewierzącym będzie i powie, rzucam urok na Kościół, Kościół niech się spali. No przecież ludzie, ja nie mogę sobie wyobrazić takiej sytuacji, ale taka sytuacja jest możliwa. Ja wam mówię, wszystko jest możliwe. Bo jak się te rozumy pomyliły, mózgi się pomyliły i mu wszczepili co innego i jeszcze inne jakieś, na przykład kurze serce. <laughs> No i co wtedy? Boże, Boże, dlaczego on se tego w Polsce nie zrobił, tylko musiał jechać aż do tego Houstona? No nie, no nie wiem. W Polsce to wiadomo, no, to jakby była pomyłka, no to tam mała pomyłka była, ale tam w tej Ameryce, wiecie, ludzie w Ameryce się wszystko może wydarzyć, a i po złości mu mogli coś źle zrobić. Nigdy nic nie wiadomo. W każdym razie, panie Wałęsa, pan jest niesamowitym człowiekiem. Życzę panu szybkiego powrotu do zdrowia umysłowego, jak i fizycznego, żeby pan wracał na łono, nie Danki, tylko łono ojczyzny, do ojczyzny chciałem powiedzieć. Żeby wracał pan do tego swojego Gdańska, żeby pan żył długo, długo i szczęśliwie.